W dzisiejszym rozważaniu pierwszej soboty, kiedy chcemy zatrzymywać się nad poszczególnymi tajemnicami Różańca Świętego, chciałbym, abyśmy pochylili się nad tajemnicą światła, pierwszą tajemnicą światła, chrzest Jezusa w Jordanie. Myślę, że jest takim wielkim darem te kolejne tajemnice, właśnie tajemnice światła, które papież Jan Paweł II podarował Kościołowi, bo tajemnice światła pozwalają nam zatrzymać się nad tym takim szczególnym momentem życia Jezusa Chrystusa, tej Jego działalności. I ona zaczyna się od tego momentu Chrztu Świętego. Jak pięknie opisują to również Ewangelie, jak mówią o tym komentarze, no Jezus nie potrzebował chrztu, prawda? Bóg jako taki nie potrzebował, aby zostać ochrzczony. My potrzebujemy Chrztu Świętego, ale tak to też interpretują ojcowie, mówią, że Jezus nie potrzebował, aby być obmyty w wodzie, ale wchodząc do wody, to On uświęcił tę wodę. To On staje się tym źródłem. U nas jest wszystko na odwrót. To my wchodzimy do tego źródła, do tej sadzawki, aby zanurzyć się w tych wodach życia. Najpierw, aby umarł ten stary człowiek, a potem, aby ten nowy człowiek mógł powstać do życia. A u Jezusa jest tak, że to On właśnie jest tym źródłem, które to źródło uświęca. I to właśnie dzięki Niemu, dzięki temu, że On zanurzył się w tych wodach, my możemy dalej w tych wodach się zanurzać. Bo co chcemy kontemplować w chrzcie Jezusa i co również chcemy kontemplować w naszym chrzcie, bo do tego jesteśmy zaproszeni. Rzeczywistość chrztu jest taką niesamowitą, bo jest to pierwszy sakrament, który przyjmujemy. Sakrament też bardzo szczególny, bo jest to sakrament bramy. To on nas wprowadza. I trochę szkoda, że dzisiaj zatarł się ten znak, który w pierwotnym Kościele był i który widzimy w rzeczywistości chrztu Jezusa Chrystusa. Mianowicie dziś bardzo często chrzcimy dzieci poprzez polanie głowy wodą, prawda? To trzykrotne polanie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tymczasem pierwotnie, i taki jest ten znak, który pomaga nam zrozumieć pewną rzeczywistość, o której będę chciał zaraz mówić, było to zanurzenie, że zanurzano tego człowieka trzykrotnie w sadzawce i potem wynurzał się ten nowy człowiek.
Ponieważ woda w sakramencie chrztu ma podwójne znaczenie. Pierwsze znaczenie, można powiedzieć, jest to takie znaczenie negatywne. To znaczy ten aspekt śmierci. Bo czym ma być to zanurzenie w tych sadzawce chrzcielnej? Ma być śmiercią starego człowieka. To Izrael kontempluje to i widzi właśnie ten obraz, kiedy przechodzi przez Morze Czerwone, po wyjściu z Egiptu, a faraon z wojskiem, który go ściga, właśnie został zalany przez tę wodę, które zamykają się za Izraelem i faraon i całe jego wojsko utonęli, zginęli. Faraon i to wojsko są symbolem zła, szatana, wszelkiego rodzaju przemocy. I właśnie ten pierwszy obraz chcemy widzieć jako chrześcijanie właśnie w rzeczywistości chrztu. Dzisiaj nie jest modne mówić o szatanie, o grzechu, a my właśnie chcemy mówić, że ta pierwsza rzeczywistość, która dokonuje się w sakramencie chrztu, to jest właśnie zniszczenie potęgi szatana. I to dokonuje się w momencie chrztu, kiedy prezbiter wyciąga rękę i modli się nad kandydatem do chrztu modlitwą egzorcyzmu, czyli wyrzucenia złego ducha. Czyli właśnie w tym momencie, kiedy zanurzamy tego człowieka w wodach chrztu, kiedy dokonuje się ten sakrament, chcemy najpierw zobaczyć śmierć. Właśnie tego wszystkiego, co stare w nas, tej również pożądliwości, również tego wszystkiego, co nad nami dominuje. My nie mamy takiej władzy, ale Bóg ma. Bóg ma. I to jest właśnie to pierwsze, co dokonuje się w sakramencie chrztu. Najpierw dokonuje się śmierć. I w tym geście zanurzenia katechumena, tego, który przychodzi do chrztu, co pierwotnie miało miejsce w kościele, zanurzenia trzykrotnego całego człowieka zanurzano w wodzie, ten gest był bardziej wymowny, prawda? Że mówiąc krótko, topimy starego człowieka, bo taka jest idea chrztu. Utopić tego starego człowieka. O tym mówi święty Paweł w swoich listach. Jeżeli umarliście z Chrystusem, kiedy się ma dokonać ta śmierć? Właśnie w momencie chrztu. Tam się ma dokonać śmierć starego człowieka. O tyle ten gest, jeżeli mamy go w chrzcielnicy, tutaj jak polewamy głowę dziecka, on nadal pozostaje, ale jest troszeczkę mniej czytelny i zrozumiały. Trzeba o nim pamiętać. Tymczasem takie zanurzenie, my wszyscy doskonale wiemy, ja wychowałem się nad wodą, nad morzem i niestety kiedyś byłem świadkiem, jak utopił się człowiek. Jak to się stało? No, wszedł pod wodę i nie mógł wypłynąć. Prawda? Właśnie i dokonała się śmierć. Człowiek umiera pod wodą, bo tam nie ma powietrza.
I to jest rzeczywistość, która dokonuje się w sakramencie chrztu. Śmierć. Śmierć starego człowieka. I potem przychodzi, ale dopiero potem przychodzi ten drugi aspekt, który ukazuje nam woda i myślę, że jakoś też w sposób spontaniczny woda nam się kojarzy. Kojarzy nam się z czystością i kojarzy nam się z życiem, że bez wody nie możemy żyć. Cały świat nie może żyć bez wody. Wszystkie roślinki, musimy je podlewać, potrzebują wody. My potrzebujemy wody, aby funkcjonować. Musimy pić płyny. Człowiek bez wody długo nie przeżyje. Paradoksalnie dłużej może żyć bez pokarmu niż bez wody. Woda jest nam bardziej potrzebna do funkcjonowania naszego ciała niż nawet pokarm, choć oczywiście pokarm też potrzebujemy. Więc potem przychodzi ten drugi moment, właśnie ten człowiek, który wynurza się z tej sadzawki, jest właśnie tym człowiekiem, który wynurza się z wody, z tego źródła życia. I to jest ten drugi element, który chcemy kontemplować w momencie sakramentu chrztu. Jest jakąś tajemnicą, że Bóg, który stał się człowiekiem, zechciał również sam przeżyć tę rzeczywistość. I my dzisiaj to możemy widzieć, to co zobaczyliśmy w Jezusie Chrystusie. Ten niesamowity moment, jak opisują o tym Ewangelię, mówią, że po Chrzcie Świętym zstąpił na niego Duch Święty niczym gołębica, pod postacią gołębicy, że my chcemy widzieć właśnie, że to życie Trójcy Świętej, które objawia się w Jezusie Chrystusie, to jest rzeczywistość, która dokonuje się w każdym z nas w momencie Chrztu Świętego, że my stajemy się świątynią Ducha Świętego po momencie chrztu. Że Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty zamieszkują w nas. Zamieszkują w nas. I myślę, to jest tajemnica, którą chcemy odkrywać całe życie i odkrywać każdego dnia na nowo. Że Bóg jest w tobie. Dlaczego mamy mieć szacunek wobec siebie? Skąd człowiek ma tak wielką godność? No właśnie stąd, że Bóg zamieszkuje w człowieku. Bóg zamieszkuje w człowieku. Na mocy stworzenia pierwiastek Boży jest w każdym z nas, a na mocy chrztu właśnie ta tajemnica Trójcy Świętej w sposób niesamowity się w nas dokonuje. I dlatego pierwsi chrześcijanie spokojnie mogą gromadzić się na liturgię i modlić razem, nie mając kościołów, nie mając budynków, bo budynki są rzeczywistością wtórną. Jeżeli ty jesteś świątynią Boga, jeżeli ja jestem świątynią Boga, jeżeli Bóg w nas mieszka, to już nie potrzebujemy budynku, żeby się spotkać i modlić i uwielbiać Boga, bo Bóg jest w nas.
I to jest tajemnica, którą chcemy kontemplować i odkrywać w sakramencie Chrztu Świętego. Że Bóg czyni z nas swoją świątynię, że Bóg czyni z każdego z nas swoje przybrane dziecko. No tak jak o Jezusie odezwał się głos, to jest mój Syn umiłowany. To w momencie Chrztu Świętego, kiedy zamieszkuje w każdym z nas Trójca Święta, to Bóg, chciałoby się powiedzieć, powtarza ten sam gest z nieba, otwierają się niebiosa. Może tego tak, nie jest to tak spektakularne przy chrzcie, kiedy mamy, ale tak się dzieje, że niebiosa się otwierają i Bóg Ojciec mówi, to jest moje dziecko. W nim mam upodobanie. Zamieszkuje w nim mój Syn Jezus Chrystus, cała, cała Trójca Święta. Więc chcemy właśnie w tej tajemnicy chrztu Jezusa w Jordanie kontemplować naszą rzeczywistość, bo to jest niesamowite, że Bóg, stając się człowiekiem, zaprosił człowieka do tej rzeczywistości Bożej. Że Pan Bóg uświęcił nasze ciało, uświęcił nasze życie, ale też właśnie zaprosił nas do wejścia w tę tajemnicę, która się dokonuje. W sakramencie chrztu to niesamowicie to jest jakoś tak pięknie pokazane, rozbudowane, bo cały ryt, który ma miejsce. Zobaczcie, na początku jest to wprowadzenie katechumena. Zawsze zaczynamy tam pod schodami, przy wejściu. Dlaczego? No bo ten człowiek dopiero ma wejść do kościoła. Pierwotnie, kiedy w kościele starożytnym przychodzili kandydaci do chrztu, przychodzili ubrani na czarno, w czarnych szatach i rozbierali się przed momentem chrztu, składali te czarne szaty, wchodzili do sadzawki chrzcielnej i kiedy wychodzili, nakładali na nich tą białą szatę. To piękny taki znak, który pomagał też zrozumieć tę rzeczywistość, że ten stary człowiek, człowiek grzechu, ta rzeczywistość demoniczna, zła, zostaje z nas zrzucona. I powstaje ten nowy człowiek. Dzisiaj mamy też ten symbol, jest w sakramencie chrztu, kiedy nakładamy taki symbol dziecku małą, białą szatę. To jest właśnie to wspomnienie tej rzeczywistości, która się dokonywała, że faktycznie przywdziewano na tego człowieka białą szatę, jako znak tego, co się dokonuje. Więc najpierw wprowadzamy tego katechumena tutaj do kościoła, kiedy jest wprowadzony i wtedy właśnie następują ta modlitwa egzorcyzmu i modlitwa bardzo ważna. Zobaczcie, zanim się wyzna wiarę, najpierw trzeba wyrzec się szatana i wszystkich jego spraw. I to się najpierw dokonuje, to niesamowite, bo to jest trzykrotne pytanie o wyrzeczenie się złego ducha. Nie tylko raz, ale trzykrotne wyrzeczenie się szatana, grzechu, wszystkiego, co prowadzi do zła. I dopiero Kiedy jest to trzykrotne wyrzeczenie się demona, następuje to trzykrotne wyznanie wiary w Boga. I jest też niesamowita tajemnica, która dokonywała się w Kościele pierwotnym. My do tego już jesteśmy jakby nieprzyzwyczajeni, bo większość z nas została ochrzczona jako dzieci, więc już jako dzieci ochrzczone byliśmy przyzwyczajeni i modliliśmy się modlitwą Ojcze Nasz. Tymczasem w Kościele pierwotnym tak nie było. Modlitwy Ojcze Nasz uczono dopiero po chrzcie. Czyli ludzie, którzy, wyobraźcie sobie, że mamy tutaj w naszej parafii ludzi, którzy chcą przygotowywać się do chrztu i my nie uczymy ich modlitwy Ojcze Nasz. Oni jej powinni nie znać. Dlaczego? Bo Kościół uczy, do kogo modli się ten, który jest nieochrzczony, do kogo modli się ten, który jeszcze nie ma Boga za Ojca, bo dopiero w momencie Chrztu Świętego dokonuje się to usynowienie nas, że Bóg obdarowuje nas w pełni swoją boską naturą. Więc do kogo modli się ten, który nie jest ochrzczony, jeśli modli się Ojcze Nasz? Modli się do demona, bo demon jest jego ojcem. I dlatego kandydatów do chrztu nie uczono tej modlitwy i nie pozwalano im wymawiać tej modlitwy. Myślę, to jest taka rzeczywistość bardzo dramatyczna też, jeżeli spojrzymy na nią, ale właśnie tę modlitwę uczono dopiero po chrzcie, dlatego ci, którzy zostali ochrzczeni, przychodzili do kościoła i w kolejne dni, bo z reguły chrzest dokonywał się w momencie Paschy, czyli zmartwychwstania, przychodzili w tych białych szatach, stąd ten biały tydzień, i uczono ich, wiesz, teraz chcemy cię nauczyć modlitwy, którą będziesz się modlił. Ale dopiero teraz. Nie mogliśmy cię jej uczyć wcześniej, ponieważ wcześniej, gdybyś się nią pomodlił, chwaliłbyś szatana. A teraz, jeżeli będziesz modlił się do Boga, to będziesz się modlił do Boga, który jest Stworzycielem, który jest Ojcem. To jest niesamowite, ale tak Kościół prowadził swoich katechumenów, tak potem Kościół prowadził, w Kościół pierwotny prowadził tych, którzy byli ochrzczeni. I tłumaczono im prawdy wiary, to całe credo, które odmawiamy, wierzę w Boga. Więc ta rzeczywistość chrztu, myślę, jesteśmy zaproszeni, aby odkrywać ją na nowo. To jest <laughs> bardzo ważny sakrament, a i też bardzo bogaty w znaki, w przygotowanie.
który z racji tego, że większość z nas przeżywa jako dzieci, może się okazać, że gdzieś nam umyka. Tymczasem w Kościele pierwotnym do tego sakramentu przygotowywano czasami parę lat kandydatów do chrztu, aby mogli świadomie i dobrowolnie właśnie wejść w tę tajemnicę zbawienia. Karol Wojtyła, później święty Jan Paweł II właśnie mówił, że obojętnie, czy to przygotowanie do chrztu przejdzie się przed chrztem, czy po chrzcie. Jeżeli my byliśmy ochrzczeni, to nie przeżyliśmy prawdopodobnie żadnego przygotowania do chrztu, że jest potrzeba, abyśmy te prawdy później przerobili jakoś w naszym życiu. Szukali, właśnie chcieli, tak jak przygotowujemy dzieci do pierwszej komunii tutaj w naszej parafii, przez rok spotykamy się z dziećmi. Kiedy do bierzmowania proponujemy im dwuletni okres przygotowania, jakiejś pomocy, żeby przyjąć ten sakrament. Tak również jest potrzeba, abyśmy w naszym życiu w sposób poważny pochylili się nad tajemnicą naszego chrztu. Czym ona jest, jakie prawdy z niej wynikają, do czego jesteśmy zaproszeni, jak wielkie łaski pragnie udzielać nam Pan Bóg. Święta Matka Kościół daje nam ku temu pomocy, mamy wspólnoty w Kościele, gdzie możemy się formować, gdzie możemy właśnie odkrywać te nasze sakramenty. Życzę Wam i sobie tej głębokiej wiary, żebyśmy chcieli zachwycić się tym darem, który każdy z nas otrzymał, że jest w Tobie, żyje w Tobie Trójca Święta. I mówi też teologia duchowości, że jeżeli tak w sposób fizyczny chcielibyśmy to opisać, że to miejsce w sercu, w którym mieszka w Tobie Trójca Święta, do tego miejsca szatan nie ma przystępu. Tam, gdzie jest w nas Bóg, szatan nie ma dostępu do tego miejsca. To jest świątynia Boga, która jest niezniszczalna. My możemy grzeszyć, możemy odchodzić od Boga, ale Bóg z nas nie odejdzie. Raz zamieszkawszy w nas, pozostaje już, ośmielę się powiedzieć, na wieki, bo nie do końca życia, na wieki. Ta rzeczywistość właśnie zamieszkania w nas Boga pozostanie już na zawsze. A w niebie mamy nadzieję, że dopełni się jeszcze bardziej, kiedy zobaczymy Boga twarzą w twarz. Dzisiaj stajemy wobec tej rzeczywistości wiary. Jeżeli klękamy przed Najświętszym Sakramentem, to cały czas jest to ta obecność wiary. My wierzymy. Tymczasem widzimy kawałek chleba, ale wierzymy, że to jest prawdziwy Bóg tutaj obecny. Dlatego chcemy Go adorować, uwielbiać i błogosławić. Ale w niebie ta rzeczywistość wiary już się skończy, kiedy zobaczymy Boga twarzą w twarz. Więc daj Boże, abyśmy już tu na ziemi mogli zrealizować to pragnienie Boga, które wyraził w stosunku do każdego z nas w dniu naszego chrztu, abyśmy prawdziwie stali się Jego umiłowanymi dziećmi. Amen.